No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu. Dzisiaj sobie zagramy moim ulubionym pikiem, takim sekretnym Broken chyba, nie, no nie wiem czy Broken ziomek. Dzisiaj gram sobie AP Jaxem, takie mam runki pod Dark Harvesta, więc mam nadzieję, że będą jakieś one-shotciki, ziomeczku, i gram sobie nim na midzie. Oczywiście z widzami, jeśli chcecie ze mną zagrać, to zapraszam na Discorda, bo właśnie z Discorda biorę sobie takich fajnych ziomeczków do gierki. I powiem wam tak, widzowie, jak tam sobie dzisiaj spędzacie dzionek, środa, jedni mają egzamin, nie pamiętam z czego, z polskiego? Nie wiem, nie pamiętam z czego, ale mam nadzieję, że egzaminek poszedł git, a jak nie miałeś egzaminu, to może miałeś wolne, albo nic się nie zmieniło u ciebie, bo może starszy jesteś, albo masz 5 lat i nie wiesz, <laughs> co do ciebie mówię. <laughs> Nie no, ziomeczku, na chillku. Ja sobie gram tutaj Jaxikiem. I powiem ci tak, jak ty miałeś taki fajny dzień, mam nadzieję przynajmniej, bo oczywiście fajne dni są bardzo fajne. Nie wiem, co ta kata robi, bo ziomek tak po prostu dostaje wiep, ignite'cik, autosek, dobrze. To mi się podoba. Chyba Jax, <laughs> nie wiem, co ta kata zrobiła. Chyba Jax na midzie totalnie broken, to mi się podoba. No bo ja miałem taki dziwny dzień, ci powiem szczerze, widzu kochany, wiesz czemu? Bo patrz, ogólnie to ja chciałem jakoś na siłownię, jakoś tak po prostu, wiecie, bo ja chodzę z kolegą. Czy ja dostanę, kurde, te turret shoty, ja zaraz sobie po prostu zginę, tak o, dobra, muszę uciekać. Ja sobie chodzę z kolegą na siłkę, nie? No i jakoś sobie tak chodziliśmy o 7, w sensie o 7 wstawaliśmy i byliśmy gotowi 7:30 i jedziemy o 8 jesteśmy i jest koks totalny. Dzisiaj było inaczej. Dzisiaj była taka sytuacja, że po prostu, nie wiem, no, <laughs> trochę z mojej winy grałem w Lola do 2 w nocy <laughs> i ten, no i później stwierdziłem, dobra, kurde, no nie chce mi się wstawać o 7, ziomeczku, no bez przesady, 5 godzin snu to nie za dobrze. <clears throat> No i po prostu zadzwoniłem o 10, powiedziałem, dobra, bo on ma tam, on musi być w domu o 12, to stwierdziłem, dobra, zadzwonię. Zadzwonię, zadzwonię i po prostu pójdziemy sobie właśnie tam o 10:30 mniej więcej. No i wszystko spoko, spoko, znaczy wkurzył się na mnie, ja rozumiem, ja też bym się wkurzył na siebie. O ty kurde. Trzeba katę orać, jak tak wskakuje, tako bez sensu. Ja chyba W maksuję, nie? Jestem AP Jaxem, to sobie W pomaksuję. W sumie AD też się maksuje to W. No i Jest 11. No i <laughs> dojeżdżamy na siłownię, bo ja jestem kierowcą. Dojeżdżamy na siłownię i co? Zapomniałem kluczy do siłowni i mój kolega jest taki kurde szczęśliwy. Ja tym bardziej, ja pierdzielę ziomek. Jak można być taki głupi, że jedziesz sobie na siłkę i zapominasz kluczy? Nie wiem, to naprawdę trzeba być Hubertem. Ja jestem Hubert, dlatego mówię, że trzeba być Hubertem, ziomeczku. Naprawdę wewnętrzny Hubert mi się odpalił, jakiś dziwny. Czy ona mnie wali? Nie, no ja ją walę, o kurde.
You have slain an enemy.
Nie wiem, czy przeżyję.
An ally has been slain.
Dobra, koks totalny, oh my god. Gościu na tilcie, jesteś na tilcie, waj, nie mów, że nie. Ja to zostawię, żeby to się puszowało do mnie. Dobra, pięknie, ty. Jaxik AP jest orany, co nie? Znaczy, nie, nie, nie. Ej, nie, nie, zostaw to! Nie puszuj! O Boże, ziomeczku, ale ja bym... Ja nie wiem, co by się stało, jakby on to pusznął, to by było dla mnie tragiczne. Dobra, to się da. Nie, w sumie 200 IQ, bo on to trochę odchudził tego wave'ika i... Okej, jest git, spoko. <laughs> No. I co? Zapomniałem tych kluczy, no i musiałem zadzwonić do taty. Na szczęście pracuję dosyć blisko tej siłowni. No i ja takie, tato, masz klucze do siłowni? On mówi, tak. A ja do niego, okej, to podejdę, a on, okej. <laughs> I po prostu podszedłem, wziąłem te klucze, no i weszliśmy na siłownię. I zawsze, znaczy nie zawsze, ale jest coś takiego, że po prostu czasami przychodzi ktoś jeszcze na tą siłownię. O, gościu zgridował po kanona. Nie, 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 byku. Ja tankuję całego wave'a, ale... A, dobra. I tak wygrywam te trady, bo jestem naprawdę mocny już. A Waj boi się we mnie wbić. Nie no, muszę uciekać. Dla bezpieczeństwa. Ja nie wiem, co ten Jax potrafi. W ogóle wszedł też patch. Już gram na tym patchu, że wszystko jest naprawdę bardziej tankowate. Także też tutaj limity są inne. Jeszcze gram AP Jaxem, także <laughs> totalnie nie znam tych limitów. No i weszliśmy na siłownię, no i była pani sprzątaczka i po prostu, no, nie wiem, w sensie wiecie, no sprzątaczka jest sprzątaczka, wszystko git, ale jednak to lepiej jak jest się po prostu tam we dwójkę, nie? Jakby nikogo nie ma, jesteśmy sami, jest po prostu gituwa. No i po prostu jakoś dzisiaj był zestaw faili, jeszcze deszcz padał z rana, no z rana, 11, <laughs> no 11, 12, to może nie takie rano, <laughs> ale no trochę i tak uciążliwe, nie? Mimo wszystko.
Bije się? Chodź w mieczyk. Dark Harveścik, dzięki byku.
An enemy has been slain.
Dobra, jak mojemu teamkowi idzie? Widzę, że tam coś tam. Ja pierdzielę. Kurde, nie dzieje. Ty, gościu się cofnie po prostu do bazy przed moją twarzą. Why are you so toxic? Widzu. Nie no, to trzeba coś z tym zrobić niestety. Ja nie chcę, żeby moi widzowie byli tacy toksyczni. Jeszcze farmę bierze. Nie podoba mi się ten supporcik. Czemu ja się nie cofnąłem do bazy? <laughs> Dobra, nieważne. Ja jestem chyba greedy po plejty po prostu. Ty, ale ten AP Jax za chwilę będzie niezły łomot dawał. Tylko widzowie, jak coś, to się cofajcie w takiej sytuacji, co ja przed chwilą się nie cofnąłem. Ja się teraz cofnę na chillu. Chociaż teraz te 3 miniony stracę. Kurde, nie wiem, dawno w ligę nie grałem. Bo ja byłem na komunii. Znaczy nie, że ja brałem komunię, widzę. <laughs> Ja już dawno miałem, spokojnie, spokojnie. Po prostu moja dziewczyna, jej siostra, córka siostry mojej dziewczyny. No to takie, <laughs> no daleko, daleko, ale mam nadzieję, że <laughs> wiecie, o kogo chodzi. No i po prostu ta dziewczynka miała, kurde, jak to się nazywa, ja pierdzielę, powiedziałem to przed chwilą, pierwszą komunię. No i po prostu ja jako dobry chłopak przyszedłem, Ignite, dobrze. Nie no, nawet ten AP Jax coś tam, coś tam, coś tam, nie? Ja daję Q, bo Q tam będę bił damage. <clears throat> Dlatego drugie maksuję Q. Nie no, o kurde. Ulti muszę. Nie wiem, czy bym ją zabił. Chyba że zrobię coś takiego. Dobra, pięknie. Zginę, ale worth. Dobrze. Turret dostał buffa. I tak bym zginął, ale trzeba się <laughs> jakoś wytłumaczyć. <laughs> Nie no, dobra, ładnie. 4-1. Jest oro. Mam nadzieję, że będę sobie one-shotował za niedługo tych przeciwników, ziomeczku. Ja chyba mam trochę cicho słuchawki, kurde. I mam takie coś, takie tu, tu, tu. I mogę sobie podgłośnić. Wezmę sobie przebicie, <clears throat> żeby zadawać oczywiście. Przecież to jest ten. Dobra, to są magiczne damage'e. Ta, magiczne damage to wezmę sobie przebitkę. Na przykład, nie wiem, jakby Jaxik bije fizyczne z Q. Także przebicie byłoby totalnie bez sensu, bo skoro to bije fizyczne, to się oczywiście te buty nie nakładają, bo to jest przebicie odporności, a obrażenia fizyczne to tam armor, nie? Tak się to łączy, widzu kochany. Dobra, Kata, bo ty masz 0,3.
An ally has been slain.
Ja naprawdę chciałbym, żebyś był jeszcze, żebyś miała jeszcze gorsze statystyki, ale tutaj mimo wszystko chciałbym jakoś wygrać tę gierkę.
I trzeba jakoś zaorać tutaj przeciwników, co sobie są tak. No ja bym powiedział na low, wiecie? Mimo wszystko na low są. Trzeba zdodżować jej kwiatek. O właśnie tak. Trzeba zdodżować to. Kurde, nie wiem, co ja muszę zrobić jeszcze. <laughs> Jest przypał. Dobra, AP Jax. Pięknie. I dostaję golda za Treasure Hunter. Ziomeczku, tutaj Kata idzie. Chodź się pobawić ze mną. Czy ty uciekniesz? O kurde. Nie wiem, co się stało. A, jebać mnie. <laughs> Dobra, to było głupie. <clears throat> Nie wiem czemu, myślałem, że po prostu Katarinka będzie sama. Na razie trochę jestem głupiutki. Ale spoko. Nie wiem, czy to sprzedać po prostu. Nie wiem, jaki drugi item. Ten na shortów byłby spoko. A Ludensik, <clears throat> ziomeczku. Kurde, no umarłem w najgorszym momencie. Dobra, sprzedam potkę po prostu. Jednak mityczny item to jest mityczny itemek. Dlatego tak zrobię. Albo mogę iść na shortufa i to z Jaxem działa fajnie, albo mogę iść Lichbane'a pod one-shoty. I to właśnie się trochę kłóci. Wydaje mi się, że oni... Kurde, niby papierki, ale ten Darius trochę będzie tankowaty. Ja nie wiem, chyba na shortufa sobie po prostu pójdę. SS, nie ma katy. No, dobrze, nie cofnęła się. Ja ją mogę zabić tak o.
An enemy has been slain.
Nie wiem, czy pod wieżą, ale mogę ją sobie zabić. <clears throat>
An ally has been slain.
Dobra. Albo, wiecie co, spuszuję to. <laughs> A ja mam mały damage z autoataków. Nie jestem do tego przyzwyczajony. Oj, Katarina, typowo. O, zeszła sobie na bota i double kill. No niestety, unlucky ziomeczku. <clears throat> Dobra, ale biorę plate'a dla siebie. Także na chillku. I oczywiście drugie maksuję. Kurde, ta Mirelia potrzebuje pomocy. Co tak pingują? Dobra, jakiś damage. Nie wiem, czy ona ma ulta. Jak ma ulta, to jej niestety nie zabije. Ale ja się spodziewam. Ona jest warta, kurde, 700 golda, ty. Ja ją muszę zabić. Ona tu będzie, na raptorkach. Czekaj, podejdę tak, powolutku. No, tu mnie kata widzi. Kurde. Zostawię tu warda. Takiego Mikołaja. Bo gram sobie na koncie Frinu Top i tutaj mam ogólnie skinka fajnego. Veigar tutaj przyszedł mi chyba pomóc albo nie, nie wiem. <clears throat> Ale ja sobie zejdę na bota po prostu. I Waj tutaj jest. Nie no, wątpię, Veigar, czy coś zrobimy. <clears throat> O, nie, nic, nic kurde nie zrobię. Co ja mam zrobić, widzu? Mam 5-2, nie no, damage. O, tam jest Waj. Kurde, ale oni się ubezpieczają tak nawzajem. <clears throat> Jeszcze Waj jest na bocie. Dobra, ja to pusznę. <clears throat>
An enemy is unstoppable.
Ja to puszczę na spokojnie. I tam na bocie niestety.
Enemy double kill.
O, Olaf. Olaf jakiś silny chyba się wydaje w tym patchu, co? Może nie wiem, czy w tym patchu, ale ogólnie jest dosyć silny. Grałem nim. <laughs> Chyba pentę zrobiłem jakąś 1 na 5 czy coś. Ja pierdzielę, jak on morduje.
Ally has been slain.
Close bardzo. Idę, idę.
An enemy has been slain.
Ona tutaj ma dużo skoków. Ale dobra. Ja dużo też gram Katariną, także dokładnie wiedziałem, co chciałeś zrobić.
You have slain an enemy.
Pyk. Pięknie. 300 golda dla mnie. I dzisiaj będzie streamek ogólnie. Planuję zrobić dzisiaj streamka. Myślę, że tym Bel'Veth, <laughs> nie wiem jak się wymawia tego czempiona, jego imię, <laughs> ale właśnie będziemy sobie grali nim na PB. Nie wiem, widzowie, macie konto na PB? To można jakieś normalki zagrać wspólnie, ale pewnie macie. Widziałem, że Marwek sobie z tego streamował. <clears throat> I ogólnie też widziałem szoty, że już jest ten czempion po prostu grywany, testowany. Także zobaczymy. Podobno mega silny, podobno slapuje, <laughs> podobno robi i oro robi każdemu. Dżungler, także zobaczymy. Ja nie jestem najlepszym dżunglerem, ale mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś sobie, ziomeczku, poradzę. Tutaj Veigar, ojejku, po prostu sobie uciekła. Unlucky. Dobra, Kanon, siema, Heraldzik. Dobra, puszujemy tego mida, co? Skoczę jej na łeb, pół HP, dobrze. Tylko potrzebuję jeszcze tego na shortufa właśnie.
Has destroyed a turret.
To wtedy będę robił oro totalne.
Your turret has been destroyed.
Tam na topie się biją, ale spokojnie. Mamy tutaj Heralda. Pięknie.
Has been slain.
Pięknie, teammate.
Your team has destroyed a turret.
Olaf jeszcze to przytankował. I Herald żyje, także kolejne natarcie zrobi. Nie no, my to puszujemy, ziomeczku, pa, co oni tam robią na topie? Przestańcie jakieś.
Ally has been slain.
Ziomy, ja ci nie blokuję. Sorry, <laughs> Irelia. <laughs> Dobra, inhibitor to już chyba troszkę za głęboko. Oni tam puszują topa, ale patrz, co my zrobiliśmy na midzie. Myślę, że Worf. A ten dostał. Ten ma taki recall honorowy, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tak się taką kuleczkę miał właśnie od honoru. A tutaj idzie Zyra. Czy ja ją zabiję? Ignite, dobra, ulti. Nie no, ja muszę uciekać.
Muszę uciekać, ale się wbiłem. Spoko, ale kolejne pieniążki. Ty, i dzięki tej runie starczy mi na Nashortufa. Dobra, pięknie. <clears throat> Ale kurde, przeciwnicy. Ten Darius 3-1, 148 farmy. Ja pierdzielę. <laughs> Widzę, nie wiem, czy dam sobie z nim jakoś radę. W ogóle mi się światło zepsuło, nie wiem, czy to widać, ale mam trzy lampki ogólnie w pokoju. Jedna właśnie se zgasła, nie wiem, co się dzieje. Jest tam coś z prądem ewidentnie nie tak. Ja nie jestem niestety elektrykiem, to nie rozwiążę tej zagadki. Ale coś tam właśnie ciągle mi się tam coś robi. Niestety. Ciągle mi się psuje. Ja chyba Rabadona wezmę. No z Rabadonem to już powinny być one-shoty. I kurczę, ja chcę na Dark Seal taki ziomek. A tu są portale, to mogłem użyć w sumie. Dobra, pójdę sobie bota. Chociaż tego Dariusa bym przytulił mocno. Coś tam bym go zaorał. Chociaż ta Vi też silna, kurde. Przeciwnicy trochę silni na tej <laughs> górnej części mapy. Gierka będzie trochę długa. Ale mam nadzieję, że zdążę nagrać odcinek. No jest 13:01. Mam nadzieję, że YouTube też zdąży przetworzyć, co? Dobra. Puszczę sobie tego bota. Chociaż ciężko też będzie z one-shotami chyba, bo skoro każdy champion ma więcej HP, więcej armora, więcej magic resistów, to teraz te one-shoty to będzie jeszcze ciężej robić. No nie wiem, zobaczymy. Veigar tam na supporcie.
An enemy has been slain.
Oro robi. O, Caitlyn. Ja pierdzielę, ziomek. <laughs> Dobrze, AP Jaxik. No jak ktoś wejdzie do krzaka, to po prostu nie ma innej możliwości. Trzeba zaorać. Na mida przyjdę. Ładnie, ładnie. To ten Jax. Nie Jax, Darius.
Enemy has been slain. Enemy killing spree.
To czekam na W. Znaczy nie na W, tylko... O, dobra. Nice, nice.
Double kill.
O, AP Jaxem to nie można się tak... Kurde, w sumie mam na shortufa, to... A i mam też ulta. Ten co trzeci atak, to chyba można tak bić, bo na przykład jak się gra Ekko, to wiesz, walisz komboska, a później masz dodatkowego movement speeda i biegasz dookoła jak dzban <laughs> i po prostu czekasz na swoje cooldowny. I myślałem, że Jaxem, przynajmniej pod AP, też się powinno tak grać, ale w sumie powinno się walić lampą po ryju. Ziomeczka. Co tam waj u ciebie? Ty masz dużo armora, ale ty się chyba nie spodziewasz, że ja z lampy biję po 500, co? <clears throat> Co jakby miał prawdziwą broń?
Ach.
Shut down.
Dobra, ładnie. Cofka do bazy. Po jakieś apeczki. Za chwilę jest ten, hextechowy Drake. Ciekawe, czy już naprawili tego buga, bo był taki bug, że tutaj się niby pojawiał jakiś Drake, a tak naprawdę był jakiś inny. Ale widzę, że na razie wszystko działa. Także dobrze. Portalek, siema, siema. Co ja mogę zrobić w teamfighcie? Chyba bym zone-shotował jakąś Caitlyn albo Katę. Chociaż kurde, Kata... Ona 1.765 farmy, ona nic nie zrobi w teamfighcie, widzowie. Ale co ja mogę? No właśnie, trzeba sobie takie pytanie zadawać. Co ja muszę zrobić w teamfighcie? I wtedy jak jest teamfight, to się nie zastanawiasz, co musisz zrobić, tylko już wiesz. A, przeciwnicy Drake'a wzięli. <laughs> No to trochę przypał. Może nie, oni sobie poszli. A, ten Darius. O. Dobra, moim zadaniem to ta Caitlyn. Chociaż też Waj. Kurde, ulta potrzebuję. Ej, D mi nie działa. Kurde, klikam D. Ej, D mi się zepsuł. Ja pierdzielę, klawiatura do wymiany.
Double kill.
Kurde, teraz działa. Ja pierdzielę. Klikałem flesza, widzowie, przysięgam. O chuj. Teraz działa. No oczywiście. A, Olaf sobie zrobił kwadra. Wojowojowiec. Widzu, jesteś moim ulubionym. Kurde, no klikałem te D, ja pierdzielę. Fleszyk mi się zepsuł. Ty, klawiatura do wymiany. Trochę kosztowała. <laughs> Please na czacie. No daj mu ziomek, to normalek. Ja daję. Nawet na rankedzie czasami daję. Chociaż w sumie jak jest wyrównana gra. O, a, niestety, za późno.
Godlike. Shut down.
Za późno, ale nice try, Olafek.
An enemy has been slain.
Dobra, portal. Co jest? Ty, co jest? Dobra. To jakieś popsute, dziwne. <clears throat> Nie wiem, co się dzieje. Dobra, kolejny portalek. Mam nadzieję, że już nie popsuty. No i dobra, właśnie czekam na tego Rabadona. Ta Caitlyn to by po prostu... Bym ją zabił, ale kurde. Flash mi się coś nie naciska. Jeszcze raz. Nie, no teraz klikam D.
Ally has been slain.
Ale naprawdę, to jak D nie działa, to jest już naprawdę wielki problem. A nawet jak, nie wiem, zmienię sobie flasha na jakiś inny przycisk, to kurde, w ferworze walki ja i tak będę to D naciskał, no bo jestem już przyzwyczajony. A, chciałem się wbić na tą Caitlyn, ale z tym potężnym Dariusem to chyba nie ma mocnych. Gościu składa build jak do swojego brata. Ten Darius. Ten mnie po prostu ultnął Caitlyn. Ja to zapamiętam. Teraz się pojawia taki motylek. Oj, ziomek. Ja ci...
Kurde, prawie tą zone-shotowałem. Dobra, flash zadziałał. Dobra, pięknie, ty, double kill. Wiecie, co jest najlepsze? Że ja się wbiłem na Caitlyn, a Zyra dostała taki wieb.
Has been
<laughs> No nieźle. Jakoś to tak nie zaplanowałem. O kurde, a ja se grompa robię, co? Nie no, moi teammateci to też są zajebiści. Kochani widzowie. Ja to se wezmę. Mam już hajs na Rabadona. Oni tam oro robią. Oro robią? Tak. Chyba nic nie zrobi. Mogę killa, please? Nie, nie mogę. <laughs> Ale dobrze, dobrze, dobrze.
Aced.
Spuszuję to i się cofnę do bazy. No i chciałem... No kurde, poddali się! A damage z Rabadonem! Widzowie... Kurde, szkoda, no ale trudno. Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następne odcinki. Uśmiechnij się, byczku, masz naprawdę super uśmiech. Cześć.